Witajcie już w trzecim odcinku. Tak jak mówiłem, w międzyczasie sobie złoto przepaliłem. No i od razu lecimy z następnym odcinkiem. Nie ma co marnować czasu. Tak naprawdę tutaj stąd już możemy wychodzić, ponieważ no myślę, że już wszystko, co mieliśmy tutaj znaleźć, to znaleźliśmy. Chociaż jeszcze nie. Jeszcze nie, bo przecież tutaj była ta woda, która dokądś może prowadziła. Także... O, ho, ho, no to nieźle. To nieźle, nieźle. Chyba jednak ta woda donikąd nie prowadziła. Chociaż coś, nie wiem, czy coś mi się wydaje, czy coś tu jest, czy... Zaraz zobaczę. Nie, no tu nic nie ma. Co nie? No nie. No nie, nic tu nie ma. A ta lawa? Skąd ta lawa była? Ja ją zostawiłem. Tu? To taka jedna kostka lawy, tak? Tak. No nie wierzę, no. Co za żenada. Dobra, zaraz się... Co ja... Dobra, wychodzimy stąd po prostu. Co to jest? A, tego nie mogę nawet podnieść. No to coś niżej? Nie. A, sobie miałem przytopić jeszcze żelazo między nagrywkami. No dobra, to sobie przypalę. Albo znowu, albo <laughs> naprawdę między nagrywkami, albo jakoś jak nie będzie nic się specjalnego działo. Widziałem, że pierwszy odcinek tam... Szczerze spodziewałem się takiego wyniku, także jakoś mnie to nie dziwi. No, zresztą no, początki takie są. Nie spodziewałem się, że od razu będę miał nie wiadomo ile wyświetleń. Aczkolwiek i tak z perspektywy czasu jestem aż trochę i tak zdziwiony, że w sumie to aż tyle osób to obejrzało. No bo jednak nie wysłałem to żadne, wysłałem to tylko bratu, jak to w pierwszym odcinku mówiłem, że brat chciał, żebym nagrywał, to nagrałem. Ale tak w zasadzie to nikomu z moich znajomych, nikomu tego nie pokazywałem, nie mówiłem, że będę nagrywał. Także w sumie fajnie, że ktoś to zobaczył. Tak po prostu. Może to nie jest jakiś... Może szybko i ktoś wychodził z filmiku, jak tak patrzę, bo jednak oglądalność nie była aż tak ogromna. Tu był gdzieś...
Szkielet. Tu był gdzieś szkielet. Gdzie ten szkielet? Co się robi z tego? Z tego czegoś? Zaraz to jest miedź. Copper to miedź. Także tak mi się wydaje. To co się z tego robi? Gdzieś co tutaj? Tu jest książeczka receptur, tak? Aha. No dobra. To może nic, nie wiem. O, teraz, sorry za ten telefon. Później akurat to odzwonię, to nie jest aż tak teraz istotne. W sumie i tak ten odcinek nie będzie, na pewno nie będzie tak długi jak ten drugi, bo aż tak mi się dobrze grało, nie wiem kiedy minęło 20 minut ponad. Ten tak na około 10 myślę, że będzie, tak plus minus, bo muszę lecieć na trening. Ale i tak jednak miałem ochotę chociaż trochę pograć. Bo zwłaszcza, że mam jeszcze zajęcia dzisiaj, to tak troszeczkę się, mówiąc, tak po prostu odmóżdżyć się trochę. Jeśli rozumiecie, co mam na myśli. I tak stwierdziłem, że chyba z tych diamentów po prostu zrobię, z tych diamentów stwierdziłem, że sobie po prostu zrobię tego. Enchanting table, żeby ten. Żeby po prostu sobie ulepszyć te rzeczy żelazne na ten moment, bo skoro mam tylko dwa diamenty, to bez sensu mi robić jakiegoś tam, no bez sensu mi robić jakiegoś, nie wiem, miecza, bo za tyle co sobie mogę zrobić miecz i motykę? Motykę, no. Także bez sensu kompletnie uważam mi to robić, a jednak ten enchanting table cokolwiek mi da, że po prostu mógł ulepszyć tak naprawdę to, co mam. O, jesteś. Też. Jezu, jak ja jestem beznadziejny. Co za żenada, znowu prawie zginąłem. Ja nie mogę.
Chwila pauzy. No dobra. Jak szybko się odnawia. Dobra, jak tak szybko się odnawia w miarę, to... Mam problem ze scrollem w myszce. Jakoś nie jest aż tak czuły, jakbym chciał. Jest tak, że muszę kilka razy pokręcić i na tej numerycznej klawiaturze sobie zmieniam wszystko. I nie jest to najbardziej komfortowe na świecie, że tak powiem. Nie wiem, czy oni chyba stąd wychodzą, także sobie to... No nie! Nie wierzę. Dobra, dobra, udało się. Żyjemy dalej, żyjemy, widzowie. Nie jest najgorzej. Nie no, <laughs> kurczę, no co się dzieje? Dobra, no chociaż przy węglu jestem, tak? Jakby to jakieś trzeba patrzeć na pozytywy. Ja, no... <laughs> Ale żenada, no dobra. Dobra, ja sobie może jakoś tak naokoło postaram się wyjść. Myślałem, że będzie łatwiej na tym hardkorze, tak będąc szczery. Ha, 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 jak ja jestem sprytny, jak go ominąłem normalnie. <laughs> Niesamowite. Widzowie, niesamowite. No ale to zakopałem konkretnie, także on nawet... Dobra, już. No. Dobra, dobra. Tu węgiel sam to nie. Jakoś mnie to nie rajcuje w tym momencie. No skąd? No nie wierzę. Kurczę, mocno biją te moby. Się tu prawie nic nie widzę.
Dobra. Chyba nie jest na razie najgorzej. Znowu trzeba zjeść. A tu normalnie ja się stresuję dzisiaj. Przez to wszystko. Co się dzieje? Dobra. Zaraz będzie stak żelaza. Kurczę, szkoda, że mam dopiero 13 poziom. Jakoś myślałem, że to szybciej będzie się wbijać. Dobra, trzeba się nauczyć może na tym po prostu szybciej pracować. I będzie lepiej. Już myślałem, że gdzieś idzie. Pewnie tam na dole są. Nie no, muszę tam pójść po prostu, bo ja umrę chyba, nie? Po prostu zróbmy już tutaj to porządek. Bo ciągle stąd przyłażą. O kurcze, pieczone! To może stąd mi tak hałasują te zombiaki. O, no! Pewnie. Dobra. To po sprawie już, tak zwanej. To już może tutaj też się diaksy znajdą w sumie. Kurczę, nie widzę tak na pierwszy rzut. Spoko, że gram bez kamerki, bo to musi komicznie wyglądać w tym momencie. No, nie widzę, aczkolwiek, kto wie, kto wie, może będą. Ale dobra, to jeszcze kiedyś najwyżej. Dobra, to już mamy ogarnięte. Teraz może polećmy z tamtej strony ogarnąć. Ja w sumie będę zaraz kończył, bo nie mam specjalnie dużo czasu. A jednak jakiś odcinek chciałbym mieć w zapasie, że tak to ujmę. Stąd właśnie tak. Tak, to oni tu mogą wejść, jak coś nie, tędy nie wejdą. Tędy jeszcze mogą mi tu wchodzić. Także wolałbym mieć już tutaj w miarę chociaż ogarnięte. Chociaż w miarę. Nie no, co... Dzisiaj jakiś jest chyba zły dzień na granie w Minecrafta. Tak mi jakoś źle się skacze. O, tu też jestem tutaj. No, z tej strony to sobie dużo więcej nie widzę. Co to? A, nic. No dobra. Dobra, no to wracamy, wracamy.
O, żelazo, dobra, wykopiemy. Tym razem naprawdę postaram się pomiędzy odcinkami te żelazo przetopić. Mam nadzieję, że nie zapomnę. Ale chociaż pamiętałem o złocie, także to już jest <laughs> jakiś plus. Dobra, to mamy. Jakoś dzisiaj stresowy ten odcinek dla mnie. Tutaj jakoś tak... Ja nie jestem dobry nigdy w... Nigdy nie byłem dobry, o, w PvP. Także... Dobra, na razie tyle styknie. Tu tylko to, dobra. Tu nic, szybko oświetlmy, co się da. Tak się przynajmniej robiło. A później się wracało i zbierało. Chyba nie tylko ja tak grałem. Tak mi się wydaje, że to raczej dosyć... No nie, no nie będę chodził po tych wszystkich, no już bez przesady. I tu oświetlał. No nie, no nie, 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 to nie w wodzie. To jak już to nie w wodzie, tylko chodź tu. No chodź tu. No, dobrze. O, jak z klasą normalnie to było zrobione. No, żeby wszystkie tak szły. To by było dopiero cudowne. Dobra, to szybko tutaj jeszcze wróćmy. O, już ponad stak żelaza. Nie no, kiedyś mi się wydaje, że było o wiele mniej tego żelaza, że teraz to jest go jednak dużo dosyć. Czy to dobrze, czy to źle, to w sumie ciężko stwierdzić. Dobra, na razie wrócę tam do tego głównego kanionu. Tu będę pamiętać raczej, żeby ten. Co to był za dźwięk? Nie no, to brzmi jak wiedźma. Przecież wiedźma to mnie rozwali. O, tutaj woda przecieka. Gdzieś chyba. O, faktycznie jest, no. Ostro, ostro. O, no widzicie? Pyk. Czyli, że pod tym jest woda.
Nad tym blokiem jakby, że jest woda. No, dobra, ale nie, na dzisiaj to tyle. Jak już wiem, że nie był to bardzo długi odcinek, ale mi się podobało, było całkiem ciekawie według mnie. Działo się dużo nawet, jakby już kilka razy, że prawie zginąłem, także mam nadzieję, że wam się również podobało. W takim razie dziękuję za oglądanie. To ja sobie w międzyczasie przepalę żelazo między odcinkiem tym a kolejnym. I po prostu widzimy się w następnych odcinkach. Dzięki wielkie i cześć.